Dzień dobry. Mówię cicho. Mówić wręcz szeptem. Ym, lub z jakiegoś powodu odbiera mi głos. Nie mogę wydobyć z siebie głosu. Ym, szept jako synonim sekretu. Mam jakiś sekret, o którym nie mówię, lub mówię, ale tylko zaufanym osobom. Um, mówię niewiele. Mówię ci, mówię ci to w tajemnicy, bo ci ufam. Nie chcę, nie chcę, żeby niepowołane osoby nie znały jakiegoś sekretu na mój temat lub mojego sekretu, który stanie się naszym sekretem na temat kogoś, czegoś. Nie chcę, żeby coś wyszło na jaw, nie chcę, żeby coś um, zostało wypowiedziane głośno i wyraźnie, tylko to jest skrywanie się z tym, co się w sobie ma. Mój malutki sekret, mój malutki, szczęśliwy sekret. Coś wielkiego, coś konkretnego, co chcę wyznać. Albo mówię to tobie szeptem, albo boję się przyznać przed samym sobą głośno, że jest coś, czym się, czym się charakteryzuje, coś, co mnie określa, coś, coś, co mnie w jakiś sposób opisuje. Nie chcę sobie tego przyznać, tylko to są takie ciche myśli lub, lub półszepty. Po cichutku sobie przyznaję, że stałem się ofiarą kogoś lub czegoś, sytuacji czy osoby. I tak naprawdę jestem już w takim stanie, kiedy podejmuję dość ważną decyzję o zakończeniu tego. Zdecydowanie postanawiam, że nigdy więcej już nie będę kontynuować tego, co robię. Mówię cicho, mówię szeptem, robię to w sekrecie i robię to szeptem.
Nie przyznaję głośno, nie przyznaję się głośno tego, co robię, ponieważ bardzo się zamykam przed światem, nikt o tym nie wie. Ja sam ze sobą, margines, to jest piękne, co tutaj Państwo pokazują, ja sam ze sobą e, chowam się w swoim świecie i rozmawiam ze swoimi emocjami, zranionymi, e, w jakiś sposób niedocenionymi, ponieważ wiem, że ja też należy mi się trochę szczęścia i w ogóle coś od życia, dlatego ja nie chcę szkodzić, ja nie chcę działać destrukcyjnie, to znaczy pracuję nad sobą. Pracuję nad sobą w ciszy, rozmawiam ze sobą w ciszy, rozmawiam ze sobą szeptem. Yy, szepczę, tak, coś do siebie. Yy, jakieś życzenia, jakieś marzenia, żeby to poszło gdzieś w eter. I ta moja radość, ona ma pokonać poprzez tę rozmowę szeptem moją, moje poczucie klęski. Tego, że ciągle nie liczono się ze mną i właściwie w jakiś sposób próbowano ze mną konkurować. Ja poprzez rozmowę szeptem ze sobą chcę doprowadzić do takiego stanu, kiedy przestanę się oszukiwać, przestanę również dawać znaki, żeby można było mnie oszukać, żeby ktoś mógł wykorzystać moją nieuwagę, moje lenistwo, czy moją mm, wiarygodność. Ja przeciwstawiam się temu, próbując um, zamienić e, kryzys w pożytek i nie kontynuując tego, nie, nie próbując powielać e, pewne, pewnego rodzaju zachowań. Ja po prostu chcę tutaj zachować pewną, um, zatrzymać pewną karuzelę szaleństwa, które gdzieś we mnie jest, we mnie, koło mnie, lub obie te rzeczy. Pracuję nad swoją wartością własną, licząc, że, że to naprawię. Mam ogromną wiarę w to. Tak naprawdę rozmowa szeptem ze sobą daje mi tę możliwość, daje mi to marzenie, żeby móc e, osiągnąć swoje sprawy, swoje marzenia. Tak naprawdę tutaj mało kto o tym wie. Sprawy związane z domem rodzinnym, coś tutaj um, lub z domem, z, z domem, z którego pochodzę, lub domem, które, który sam założyłem. Jest tutaj sekretna rozmowa samego ze sobą, który ma wyjaśnić, coś naprawić, um, czy emocje, czy własne zachowania. Gdzieś tutaj prowadzę ten wewnętrzny monolog.
I moje zagrożone poczucie wartości, które istniało od zawsze, które zawsze gdzieś było, które ludzie mi też udowadniali, zaczyna się koniec tej ery. Ponieważ mamy tutaj jako cicha rozmowa, rozmowa szeptem, mamy tutaj bardzo zaznaczoną intuicję. I ona mogłaby też tutaj grać główne skrzypce u Państwa, że ja słuchając tego próbuję siebie odnaleźć. I e, skończyło się bycie ofiarą na zasadzie e, dawania z siebie o wiele więcej. Tak naprawdę ta produktywność moja, ona cierpi, ponieważ e, ja dając coś od siebie oczekuję dość dużego zwrotu, dość dużego, to znaczy wprost proporcjonalnego. Natomiast to się nie dzieje i tak naprawdę mm, mówimy tutaj o jakiejś kobiecie, która mogłaby w taki sposób się zachowywać, że chciałaby zwrotu lub tego zwrotu nie daje. Ktoś okrutny, ktoś, kto jest przyczyną tego, że ja w pewnym sensie staję się ofiarą i muszę bardzo liczyć na swoją intuicję, bardzo taki szczególny sposób się z nią rozmówić, roz, rozmawiać z nią. I yy, bo wiem też, że moje życie nie pójdzie do przodu, jeżeli ja nie porozmawiam ze sobą, nie pozałatwiam pewnych spraw. I ta niecierpliwość, ta, ten brak wzajemności, czy odwzajemniania pewnych rzeczy, on się tutaj za chwilę skończy. Ponieważ ja mam bardzo dużą, bardzo dużą, bardzo duży zbiór informacji na temat kobiety, która albo nie daje od siebie tyle, ile by chciała, albo nie może tego przyjąć. I fakt, że ona tutaj wcale nie liczy się z innymi. Ona się w ogóle tutaj z innymi nie liczy, wie wszystko najlepiej. Powoduje we mnie taki stan, kiedy ja chcę się jej postawić lub ja zacznę ją ignorować. Trochę tak piękne za nadobnym, że ja mm, nie otrzymawszy tego, czego potrzebowałem, sam zaczynam się tak zachowywać, że ja przestaję dawać nadmiernie, ponieważ widzę, że to się nie sprawdza. To się nie sprawdza, jak również um, widzę czasami małe szanse na poprawę, że ktoś mógłby zauważyć jednak, że jestem przy tej osobie, że, że ta osoba mogłaby z siebie dać o wiele więcej, że ją w ogóle stać na więcej niż myśli. I tak naprawdę jest tu pokazane, że ja ten Tę trudną zmianę próbuję w jakiś sposób przetransformować, to znaczy ją zmienić, w jakiś sposób inaczej zagrać, inną strategią, inną... Um, słyszę słowo rozgrzewką, że w ogóle może tutaj należałoby się rozeznać w terenie. E, czyli to, czy właściwie to, o czym tutaj też jest mowa, rozeznaję, próbuję się rozeznać w terenie, żeby zobaczyć plusy i minusy sytuacji, w której się znajduję. Ponieważ ja stawiam na swoją moc, ale są ludzie, którzy mnie od tego odciągają, są ludzie, którzy nie pozwalają mi na realizowanie tego, co chcę. Są osoby, które zdecydowanie sabotują to, co mam do zrobienia, to, co mam do powiedzenia. Tak jakbym się mniej liczył, tak jakby ja i moje emocje, moje zdanie nie miało tutaj miejsca. Jestem upychany w szufladę pod tytułem bez sensu. Moim celem jest ym, struktura i ym, konkretny cel, konkretne, konkretne działania, po to tylko, żeby nie prowokować w przyszłości sytuacji, które mogłyby mm, jeszcze bardziej jak ta oliwa do ognia zaszkodzić, wzniecić ten płomień, że się spalę żywcem. Tutaj próbuję uniknąć niepotrzebnego ryzyka. Widzę też głupie zachowania innych ludzi, z którymi ja nie chcę mieć nic do czynienia. Tak naprawdę ja tutaj jestem w bardzo takim trybie wyostrzonym na, na to, co ludzie robią i jak robią. W ogóle mi się to nie podoba, w ogóle nie chcę na to patrzeć, nie chcę się z tym liczyć, nie chcę być tego częścią. Ja nie chcę rozumieć tych ludzi tak naprawdę. Nie chcę rozumieć tego, w jaki sposób działają, że powodują w innych ludziach czy ból, czy jakieś straty, lub w ogóle, że są niewdzięczni. Pokazują się sprawy finansowe, które mówią o tym, że e, właściwie to ja bym mógł przeznaczyć na coś pieniądze lub jest to wręcz konieczne, ale tego nie robię. I teraz mówię po cichu, mm, mam jakieś poukrywane cele finansowe, o których nie mówię, ponieważ ustaliłem sobie priorytety. Dla mnie coś jest ważniejsze finansowo i w ogóle są rzeczy ważne i ważniejsze. To jest moje motto, to jest moja dewiza.
I pokazuje się, że ja dopnę swego. Ja nie będę wydawać swoich pieniędzy na coś, co jest yy, bezsensem. Ja mam poukrywane oszczędności, coś tutaj lub zasoby, lub siły na coś, ale tego nie mówię. Mam tutaj swoją energię, którą przeznaczam na to, żeby mm, odciąć się od tej głupoty, ale nikomu o tym nie mówię, że to robię. Czyli właściwie zmieniam swój stan mentalny. Zmieniam swój stan mentalny, chcąc wypracować niezależność większą, o wiele większą. I nie mam siły, nie mam ochoty na to, żeby ktoś niepowołany w tym uczestniczył. I tak nie będzie. Ponieważ czuję, że moje, moja emocjonalność zdrowieje, a co za tym idzie, moja umysłowość. Um, zaczynam mieć uczulenie na głupotę, zaczynam mieć uczulenie na ludzi plotkujących, na ludzi, którzy gdzieś coś ciągle muszą wypowiedzieć lub wręcz, co jest paradoksem, krzyczą um, po to tylko, żeby zostali usłyszani. Um, mam cichą nadzieję, że mi się uda odciąć od wszystkiego i wszystkich, co krzyczy. Moje milczenie polega na tym, że w tym właśnie stanie odcinam się od krzyczącego świata i ludzi. Ponieważ wiem, po co to robię i chcę coś w sobie zmienić, żeby w ogóle mieć siłę na to odcięcie. Ponieważ to, co ludzie sobą reprezentują, wokół których ja funkcjonuję, to jest jakaś porażka. To jest jakieś jedno wielkie nieporozumienie. Ja tego nie rozumiem, ja tego już nie chcę zrozumieć. Więc co? Zaczynam od siebie, zaczynam zmieniać siebie, po to tylko, żeby mnie inni nie dosięgnęli. Tak mentalnie i emocjonalnie. Ja nie chcę uczestniczyć w tym bagnie. Znam swoje standardy, znam swoje cele, wypracowuję nowe. Ja cały czas milczę, ale jednocześnie jestem zdeterminowany, żeby wszystkie te zamiary przekuć w istnienie takie materialne, żeby to się stało moją rzeczywistością.
Ale wiem, że moja emocjonalność też musi się zmienić. Mam cel i do niego dążę. Wiem, że to osiągnę, ale najpierw muszę się uspokoić, czyli co? Najpierw ja się muszę podcinać od toksycznych ludzi, którzy są w moim mniemaniu, w moim odczuciu wszędzie. Ja z tymi ludźmi nie mam absolutnie zamiaru się zadawać. Nie chcę, nie chcę i nie chcę. Nie odpowiadam na zaczepki, w ogóle nie odpowiadam w momencie, kiedy uznam, że nie powinienem. I robię to bardzo często, coraz częściej. Więc tak naprawdę jest tutaj szept i cisza, które mi towarzyszą. Coraz więcej osób zaczyna się zastanawiać, dlaczego się nie odzywam, dlaczego znikam, dlaczego mm, przestaję odpisywać, odzwaniać, dlaczego ci trudno jest mnie spotkać gdzieś w mieście, dlaczego mm, nie udzielam się w internecie, dlaczego w ogóle mnie nie ma, dlaczego, dlaczego i dlaczego, dlaczego to, dlaczego tamto, dlaczego zmieniłem stan swój własny i coraz rzadziej można mnie zobaczyć. Można mnie coraz rzadziej zobaczyć, ponieważ ja nie mam zamiaru dzielić się tym, co mam, z ludźmi, którzy na to nie zasługują. Potrzebuję tej ciszy, potrzebuję tego szeptu i potrzebuję tej intuicji po to, żeby wsłuchać się w siebie i w swoje własne możliwości. Ponieważ chcę to zmienić, chcę zmienić tę niesprawiedliwość, chcę zmienić ten stan, kiedy ciągle ze mną się nie liczono, ciągle nie, nie weryfikowano też tego, co ja mam do powiedzenia, nie zwracano na to uwagi. E, Krótko mówiąc, obracam się w złym towarzystwie, które postanowiłem zmienić. Nikomu o tym nie mówię, bardzo liczę na swoje, na swoją intuicję, która wiem i wierzę, zawsze doskonale mi podpowiada. Ponieważ od tych ludzi dostaję całą masę sprzecznych informacji. Dzisiaj osoba A mówi to, jutro ta sama osoba A mówi zupełnie coś innego. Jest ten szum, jest ten hałas, jest ta sprzeczność i paradoks. Ja tego nie potrzebuję, ja już chcę ciszę, dlatego liczę na tę własną. E, zmieniam sprawy przeszłe, zmieniam zdecydowanie to, co jeszcze mogę, to, na co mam wpływ.
I zabieram się do pracy. Pokazuje się środowisko rodzinne, które właśnie w taki sposób też mogłoby się zachowywać, przepracowując pewne sprawy rodzinne, finanse związane z rodziną, podejście do pieniądza, jeżeli chodzi o rodzinę. Po prostu ten bełkot, który gdzieś wokół mnie jest, on musi zostać wyciszony. I ja tutaj, w tę stronę, przeznaczam, przekierowuję swoją energię, bo muszę zrobić z tym porządek. Przeszłe decyzje, które powodują, że właściwie ja już nie wiem, co mam decydować i co mam myśleć. Przerabianie tematu ojca, który ma bardzo materialistyczne podejście do, do życia. Pieniądze są wszystkim, czego chce, czy wszystkim, z czym się liczy. Um, rodzina gdzieś została na boku. Jestem ofiarą ofiary. Jeszcze. Ale wszystko zmienia się. Ja jeszcze raz przekuwam kryzys w naukę, przekuwam kryzys w progres. Po to tylko, żeby iść przez życie, nie będąc ofiarą przeszłości. I ja bardzo tutaj tonizuję wszelkie, wszelką impulsywność, wszelkie zapędy, które są głupie, które są totalnie nieprzemyślane i tak naprawdę liczę na progres, na dobry progres, na szczęśliwy progres w moim życiu, na moich zasadach, na moich własnych kwestiach, tak jak ja sobie to czy wymarzyłem, czy zaprojektowałem, czy w jakiś sposób już to realizuję. Ja i moja intuicja jako mój drogowskaz do tego, żeby odciąć się od, od głupoty, od tępoty i takiego, takiego stanu, kiedy mm, ciągle jestem zdezorientowany, rozproszony, rozjuszony, e, ciągle się denerwuję na wszystko wokół i jedna wielka gilotyna. I do tego, żeby ta gilotyna powstała, słucham swojej intuicji, słucham tych podszeptów i gdzieś sobie zapisuję swoje myśli, po to tylko, żeby móc w każdej chwili do nich wrócić, bo są ulotne, więc chcę je w jakiś sposób upamiętnić, utrwalić. Dziękuję.